Może mają za sucho i dlatego może. Będzie więcej wilgoci, więcej deszczu, to może wtedy.
A jak wylecą, to...
To całe chmary pewnie.
Jak jedziemy?
Nie wiem.
Jedziemy jedynką?
Nie wiem, trzeba pojechać, zobaczyć. Chociaż my nie jesteśmy ciężkie czołgi, nie?
No jeszcze... Ciężkich czołgów jacha pięć u nas jest. No pięć na pięć. Na lewo jedziemy. Pojedziemy na lewo.
O kurczę! Ty byłeś kawał za mną.
No. O, już jestem prawie pierwszy.
No.
Szyb, szybka ta Skoda jest.
Uwaga, spodziewajcie się przeciwnika.
No. Na razie oni tam bardziej skrajnie na prawo, ale...
Ty.
Mogliby artę ściągnąć.
Mam przestrzał. Mam, mam przestrzał.
No.
Nie, nie mam przestrzału.
No coś na lewo.
Jest.
Uwaga na lewo.
Niszczyciel ciężki.
Ale mi pierdoli. Do dobicie jest. Nie. Uwaga na leko niszczyciel.
Oj, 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 walcie, pomocy, on jedzie na mnie, jest nas tu tylu.
Dajcie mi coś co zrobić.
Wyjeżdżać z boku na niego. Kurwa mać.
Kurwa, krytyczny, no.
Ja dostałem też, o.
Ja się odbiłem.
A no nie wyjeżdżaj, jak on jest na gąsienicy pod jego działo. Przyjechałeś przed nim, dałeś prezent mu. Ech. Przecież on działem nie może obrócić, więc możemy z nim zrobić co chcemy, kurde, teraz, jak on jest na gąsienicy.
Ja pier... Ty, pierwszy przestrzał mój. Dzięki.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Ale dostałem jednym strzałem od niego pół życia, nie? Ale się musiał wkurwić gościu, <laughs> że nie ma wsparcia. siedem jeden. <laughs> O kurwa, jaka gra. Tu się...
Ja se tu wyjadę. Tu se wyjadę.
Tu, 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 tutaj gdzie ja jest, niżej.
Kto mnie po...
A wiesz, ja chcę, żeby ci ocenił, to daję sześć sześćdziesiąt sześć.
Kurwa mać. Nie podjadę tu.
Jebał to pies, no.
Odbiłem czerwony pocisk.
Dziwne.
Dzięki za refleksję.
Znowu po sekundzie wyleciał mój pocisk.
Jo.
Na szczęście i tak trafiłem.
Ech.
O, strzela z czerwonych. Kutas.
No, odbiłem się. Jest nad gąsce.
Dobrze.
Bo na dole jest jeden.
Nie trafiłem.
Już go nie ma.
Szkoda, bo ja nie zdążyłem przeładować. A miałbym piąty frag. Nie zdążyłem przeładować, żeby go zabić.
Halo, co ty robisz?
No jadę do przeciwnika. Nie wiem, po co w lewo skręcasz, no. Halo.
Aha, kurczę, tam jest baza. Ja już jestem przy...
Jezus Maria, no patrz, albo patrz na mapę, albo patrz, co się dzieje przed tobą.
Na lewo. Na lewo. Na lewo.
A tam jest jeszcze. Ja muszę mieć fraga piątego. Muszę.
Nie dam ci go. I tak ja nie dojadę. No to dupa. I masz tego piątego.
A szósty też mógłby być, a...
No, chyba nie dasz rady.
Gdzie on jest? On jest za jakimś budynkiem albo co?
U góry. No.
Nie mam przestrzału. A patrzę. Nawet nie mam białego obwódki białej, nic.
Ha.
No.
No.
Tak to robią zawodowcy.
Kurwa, ciągle na to.
No przecież twój frag był.
No. Ale skąd ja mam dwóch?
No ten ostatni to twój był chyba, tak?
O!
No tak. Punkt.
W pierwszej piątce wszyscy jesteśmy.
Punkt. Punkcika zarobiłem. No nie, niesamowicie.